Cześć, tu EzoDres. Alchemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy mówić, co słychać w energii, a jako że ekspertem od tego, co się dzieje w energii, jest Alchemia, będziesz ty się produkować.
Bardzo krótko prawdopodobnie.
O, bardzo dobrze.
E, co słychać w energii, tak?
Tak.
Taki krótki przegląd. Ja w ogóle mam, em, mam mówić na ten temat.
Mhm.
Więc e, tak sobie rozmawialiśmy przed. Em, staramy się codziennie w ogóle patrzeć, jak to wygląda. Trochę tam osób też e, widzi, e, upublicznia to i też staramy się to jakoś zweryfikować e, właśnie ze sobą. E, mamy teraz listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku, chyba dwudziesty piąty. E, no i zmierzamy ku tak zwanemu końcowi roku. Ten koniec roku będzie niedługo. E, od chyba dwudziestego dziewiątego sierpnia to było, tak? To dwudziestego dziewiątego sierpnia była...
Jakoś tam.
Może tak...
Była ta bitwa energetyczna wielka.
Więc tego dwudziestego dziewiątego sierpnia tego roku odbyła się ta bitwa, y, która miała tutaj bardzo znaczące e, takie mm, warunki, żeby w ogóle tą ziemię ochronić. E, jeszcze wcześniej poschodziło bardzo dużo też e, e, innych ras, które miały tutaj zasilić tą ziemię i w ogóle. W tej chwili mamy tą kontynuację, czyli y, chcę to tak jakby wytłumaczyć y, z takich jakby z tego, jak to po prostu rzeczywiście wygląda. To, że ona się odbyła y, w przestrzeni kosmicznej i myśmy tego nie widzieli, bo tutaj jesteśmy na Ziemi, to tak naprawdę mm, odbyła się przez, przez to, że tam rzeczywiście zawalczyły istoty, które, które nas obroniły. Ale yy, może zacznę od tego, że to będzie kontynuacja yy, wiadomości w energii. Tego, co ja yy, widzę, a reszta może sobie zweryfikować to ze sobą i zobaczyć, jak to dalej yy, wygląda. Co też jest bardzo istotne. Yy, dwudziestego dziewiątego sierpnia była bitwa. Yy, w kosmosie nad nami, no, na której nie byliśmy de facto, w takim sensie, że nie byliśmy tam fizycznie. Ale część osób mogła to też zweryfikować, że w energii rzeczywiście się odbyła, że nawet niektóre osoby były na radzie. Zostali ustanowieni nowi ambasadorzy, na przykład galaktyczni. Bardzo dużo było też zmian. Mamy teraz listopad. Jesteśmy po przejściu w pięć D. Tutaj też następują bardzo duże zmiany. Mamy, tak jakby, to też już mówiliśmy wcześniej, mamy wyczyszczony astral, mamy bardzo dużo jakby rzeczy, które jest, jest to sypanie się już struktur Matrixa i to można bardzo już namacalnie wręcz zauważyć. Chcę nawiązać tutaj do tego, że ta cała bitwa to była tylko bitwa, a nie wojna. I jest to bardzo istotne. Wojnę musimy stoczyć sami. Dalej mamy, możemy to też zaobserwować na przykład po snach, w snach, gdzie są już konkretne na przykład rzeczy, gdzie możemy zaobserwować, że rzeczywiście jeszcze mamy jakieś tam, ganiamy, nas ktoś gania, mamy różnego rodzaju ataki i tak dalej, ale one są już dużo słabsze. Natomiast struktury te takie ciemnych sił cały czas działają, ale już na bardzo niskich jakby pułapach. Bardzo jest to łatwo jakby zdekonstruować lub się obronić. Tutaj też była mowa o tym, że wcześniej już mówiłam, żeby się też zajmować sobą, żeby dekonstruować te matryce energetyczne, matryce matrixowe, tam gdzie myśmy byli w pewnym sensie jakby przechodzić przez pewnego rodzaju procesy, jak najszybciej się tylko dało. Dlatego, że tutaj będzie po prostu to bardzo, bardzo potrzebne. Przed nami jest wygranie wojny. I chcę tutaj wytłumaczyć, tak to jak ja to widzę, z, w energii, jak to się wydarzyło, że ktoś za nas odbył jakąś bitwę i myśmy tego tak do końca nie widzieli. To nie do końca tak, że nas tam nie było, oczywiście nie wszystkich nas, natomiast wszystko wygląda to tak, że żeby była wygrana ta bitwa, to Musieliśmy się przesunąć na odcinkach czasowych, w sumie też jakby z przyszłości, zadziałać to, żeby w przyszłości było lepiej. To jest tak trochę jakbyśmy my sami wygrali tą bitwę, tylko że jeszcze o tym nie wiemy. I za...
Czyli, czyli my z przyszłości wróciliśmy się tutaj, mając do tego takie możliwości już w przyszłości, wrócili tu i coś zrobili. Będąc na przykład już w innych ciałach, niekoniecznie ziemskich.
Dokładnie. Więc w tej chwili jest też coś takiego, że już możemy, mamy na przykład taką technologię jakby z tych przyszło, z przyszłości, z tych przyszłych e, ugęszczeń, żeby zapobiegać każdej negatywnej takiej formie rozwojowej, czyli e, przesłać do swojego jakby człowieka e, pewnego rodzaju informacje i to jest podłączenie już po prostu pod to wyższe jakby ciało takie, które się rozwinęło i ma na przykład pięćset lat wcześniej i ono ma naprawdę bardzo dużą możliwość po prostu taką też i techniczną, i, i, i wiedzę, i bardzo duży zakres właśnie wiedzy technologicznej, gdzie często też ludzie piszą tam w komentarzach, że pięć D to jest bez sensu, że tutaj w ogóle to jest jakaś ślepa uliczka, nie wiadomo co i tak dalej. Co też chcę poruszyć ten temat akurat, bo to mi się w tej chwili przypomniało, że to nie jest tak, ponieważ my jesteśmy na pewnej linii czasowej na Ziemi i w pewnych zmianach. Jeżeli ktoś na przykład mówi, że rozwój czy ewolucja jest bez sensu, no to on zostaje w, jakby w swoim własnym, na swoje własne warunki, na przykład w jakimś tam momencie. No i pisze na przykład coś takiego. Nie ma czegoś takiego jak zatrzymanie się w jednym punkcie, bo zatrzymanie się w jednym punkcie, no to już mieliśmy przez ileś tam wcieleń tutaj na Ziemi i tak powtarzaliśmy pewne rzeczy, bo się zatrzymywaliśmy w jednym punkcie. Dlatego też trzeci wymiar jest tutaj zatrzymaniem się bardzo, bardzo dużo, w dużo takich punktach, które są nieprzerobione. Więc jeżeli ktoś pisze, że na przykład pięć D jest bez sensu, bo to jest podłączenie pod jakąś sztuczną inteligencję i tak dalej, i tak dalej, to nie jest to prawda. To jest po prostu rozwój i ewolucja. Rzeczywiście z tych wyższych jakby e, możliwości i ktoś, kto tego nie rozumie, to po prostu może w ten sposób to odbierać, ale tutaj na pewno nie jest oddzielenie się od duszy i ta dusza nie jest pod, jakoś technologicznie przejęta i w ogóle i robi się z człowieka jakiegoś biorobota i nie wiadomo co. Tylko tu rzeczywiście jak ktoś to widzi, to widzi po prostu już naprawdę bardzo dokładnie, jak to funkcjonuje, jakie to są ciała, na jakich matrycach, ile tam tego widzisz, jak to rozumiesz. To jest po prostu bardzo, bardzo duża różnica. Więc tutaj też przy okazji wyjaśniam to, że absolutnie zatrzymanie się w jakimś procesie i też ludzie piszą, że każdy na przykład jest Bogiem i że wszyscy ludzie byli bogami i tutaj zostali jakimś dziwnym cudem wtrybieni w człowieka i w ogóle wszyscy są tacy wspaniali, to też jest nieprawda. Bo już powiedziałam, że też należy wychodzić z bogów i tych wszystkich yy, wcieleń tak zwanych wspaniałych, yy, takich yy, przelśnionych, yy, Mario Magdaleńskich, Jezusowych, czy nie wiadomo jeszcze jakich, ponieważ jest to bez sensu, bo tak naprawdę to jest tylko... Mm, no nie chce mi się nawet na ten temat wypowiadać, po prostu. Nie ma tutaj takiego czegoś, yy, że wszyscy są bogami albo są jacyś tam bogowie i oni mają tylko tą boską matrycę i ktoś ich po prostu złapał do klatki i nagle chuj i w ogóle nie mamy o czym rozmawiać i są biedni i uwięzieni. Bo jak jesteś Bogiem, to jesteś w stanie po prostu to znieść i być tym Bogiem, a nie być uwięzionym Bogiem. To jest po pierwsze taka na przykład y, sytuacja. Bo jak jesteś Bogiem, to możesz wszystko, prawda? No. I tutaj y, zamykamy temat bogów. Bogów nie ma, y, mamy tylko ewolucję y, i cały czas jakby dążymy do tego, żeby po prostu być y, w jak najwyższym y, takim, y, w tych takich gęstościach, y, w których możemy na przykład się przejawić i mieć kontakt właśnie y, z tym człowiekiem, którym jesteśmy, tylko z, jakby z wyższych wymiarów. Gdzie tam już na tej drodze ewolucji też wracamy w czasie, gdzie tutaj y, jest akurat się posłużę, y, też się posłużę filmem, filmem Interstellar, y, który, który jest tam właśnie o, o, o bohaterze, który wraca właśnie z przyszłości, żeby siebie poinformować i zapobiec pewnym rzeczom. Także to jest też coś takiego, co rzeczywiście możemy jakby tutaj unaocznić i ten, ten bohater po prostu tutaj sam siebie spotyka. I tak rzeczywiście też spotkamy samych siebie właśnie na tej bitwie, już wkrótce prawdopodobnie, żeby wykonać tą bitwę rzeczywiście i zakończyć na przykład cały proces wyzwolenia Ziemi już tak do końca.
Też osoby, które są w stanie poinformować, co jest w energii, właśnie też starają się właśnie to też robić. Ja to robię ze swojej własnej strony. Na razie mamy tutaj jakby cały czas rozwibrowanie, na, cały czas jeszcze jest to rozwibrowanie pięć D. Są to różne rzeczy, y, y, możemy tak właśnie skakać, że jest tak wysoko, że mamy pewnego rodzaju już tą możliwość, ale tu jeszcze pewne rzeczy nas y, blokują właśnie jeszcze z umysłu, z, z, y, z mentala, y, czyli y, to tylko jakby jest właśnie na tych takich bardzo niskich poziomach, czyli nawet jak coś nam się przytrafia takiego negatywnego, jesteśmy w stanie po prostu to szybciej jakby zweryfikować i jakby ym, odepchnąć, czy zlikwidować, czy przetransformować. Jedna ważna rzecz. Jeszcze wiele osób e, właśnie tymi trzeciowymiarowymi e, takimi e, myślami e, i e, sposobem e, właśnie rozumowania się posługuje. E, jest też e, niewyczyszczona tak jakby do końca e, z tych e, takich infekcji, czy tam magicznych, czy takich różnych e, podczepów, które miała. I na przykład posługuje się na przykład zjadaniem energii czyjejś, co też jest totalną jakby, totalnym niezrozumieniem i głupotą, uważam. I czegoś takiego po prostu nie robimy, bo albo osoba po prostu nie rozumie, co robi, albo też nie jest w stanie po prostu zrozumieć, że to trzeba przetransformować na, najpierw, żeby na przykład w ogóle nie jemy niczyjej energii, to trzeba zacząć od tego. Każdego, każdy ma swoją energię i nią zawiaduje i nie należy się do niej dotykać, ani zjadać, ani nawet jak ktoś ci coś wysyła, to po prostu to odbijamy, a nie zasilamy się tym, bo to jest po prostu wampiryzm, czy jakieś takie...
Tak, że w pewnym momencie kogoś kiedyś krytykowaliśmy, że ktoś jest bardzo złą osobą, że wysyła klątwy, jakieś straszne rzeczy, a nagle po, po roku czy pół roku nagle sami takie rzeczy robimy, bo coś nam się popieprzyło w głowie.
No.
A jedząc czyjąś energię zawsze będziemy się brudzić przede wszystkim i, po, i też to nie jest ładne.
I też spadamy po prostu z wibracji zwyczajnie.
A, a z wysokich poziomów yy, po prostu takich rzeczy się nie robi, bo nie ma, nie ma takiej potrzeby.
I też i pamiętajmy o tym, że nie obwieszczamy się bogami, ani jakimiś tam super, nie wiem czym.
Awatarami.
Yy, Czy po prostu to jest <laughs> z tego powodu, że jesteśmy ludźmi, na ludzika tutaj wszyscy jesteśmy.
Tak. A jeżeli, a jeżeli jesteśmy super yy, e, energetyką i mamy tutaj nie wiadomo jakie moce i tak dalej, to będzie to widać, nie będziemy musieli tego ciągle powtarzać w kółko.
Obwieszczać. Właśnie. To jest pierwsza podstawowa rzecz. Czyli jak gadamy, my gadamy jako Ezodres i Alchemia i nie podpieramy się żadnymi innymi wcieleniami, czy funkcjami, czy czymś takim, ponieważ jesteśmy tutaj. I koniec. A jak przyjdzie czas, to po prostu to będzie ewentualnie widać lub nie widać, lub się powie, lub nie powie, ale to na razie nie ma sensu i w ogóle <laughs> ludzie, którzy to robią, y, którzy się nazywają jakoś, to też jest pewnego rodzaju no, y, podpis pod tą osobą, co ta osoba sobą tak naprawdę reprezentuje.
Sensu.
I tyle. Tutaj jakby pamiętajmy o tym, że możemy jednak spaść z tych wibracji, możemy pewne rzeczy po prostu e, źle rozumieć mm, i no i tyle. Ja wszystkim życzę tego, żeby na przykład ustabilizowywali swoją energię wokół siebie, żeby nie żarli czyjejś energii, tylko ją po prostu, e, po prostu zostawili w spokoju, e, zajęli się swoją i generalnie to jest tutaj najważniejsze, żebyśmy transformowali to, co dookoła jest na przykład niekorzystne, ale tak jakby za pozwoleniem też tej energii, lub jeżeli wypowiadamy się na jakiś temat, to też w taki sposób, żeby też nie blokować komuś czegoś lub nie wystraszać, tylko, bo też bardzo dużo osób po prostu się też zastanawia i się boi i też pisze, że no jak to ta osoba po prostu może coś takiego pisać, że ktoś mi pożre jakąś energię. To jest naprawdę, nie bójcie się takich rzeczy, ponieważ to już po prostu...
Też tak obserwujemy, że dużo osób, którzy nagle tak y, y, troszkę fiksuje, bo im się wydaje, że są jakimiś super czymś tam i te mm, ego, czy te takie, takie myślenie o sobie, że jesteśmy super, a wy to nie za bardzo, że to im nie do końca dobrze wychodzi, że im no już kilka co najmniej osób się spierdoliło bardzo nisko przez to i po prostu yy, bardzo źle się to dla nich skończyło. No.
No, także to jakby tutaj mm, zakończyć już ten, tą całą wypowiedź na teraz.
Tak.
Pamiętajmy, że idziemy do grudnia, za chwilę będzie grudzień. Pamiętajmy o tej energii właśnie, że już takie ostatki będą też przed tymi świętami tak zwanymi, gdzie one, te święta są tak naprawdę na, na matrycy właśnie bardzo takiej czarnomagicznej tak naprawdę. I jest tam bardzo dużo zdojenia właśnie energii przez bardzo, bardzo długi czas.
gdzie chcemy się jakby odłączyć też od tej całej energii właśnie tych świąt, takiego tego fejmu właśnie, żeby to przetransformowywać właśnie, żeby nie agresywnie do tego podchodzić, tylko po prostu stworzyć jakiś pewien rodzaj innej wibracji, bo będziemy, one będą też dla wielu osób jeszcze ciężkie, dla wielu rodzin, dlatego że będziemy, bo tu będą pomieszane rodziny, które też wierzą, chodzą do kościoła, robią różne rzeczy i tak dalej. Także tutaj też ten grudzień jest też najcięższym tak jakby zawsze miesiącem.
Też walka z katolicyzmem i, i z tymi wszystkimi rzeczami już nie za bardzo ma sens, bo tak naprawdę tylko tracimy energię i wchodzimy na ten poziom, to i tak samo się już wali i po prostu ci ludzie to jeszcze tam robią z przyzwyczajenia i z innych tam powodów i, i tyle. To się samo już rozpada i to, to, to zresztą widać.
No tak.
Papież, mamy dwóch papieży, bo tamten nie, nie, nie został jakby zlikwidowany, czy ciągle jest i nie abdykował, tylko przestał, <laughs> przeszedł na emeryturę, więc jest dwóch papieży. Ten nowy bardzo dużo różnych kontrowersyjnych rzeczy mówi. Nie wiem, czy to w ogóle dochodzi do ludzi z telewizora, czy nie, ale przynajmniej część powinna. I dużo takich tam śmiesznych rzeczy. Te, gdzieś tam w Ameryce Południowej jakiś wielki kongres był i biskupi, arcybiskupi bardzo poważnie myśleli, żeby kapłanami zostały kobiety, jakieś tam i no takie bardzo rzeczy.
Ja jeszcze mam jedną prośbę do osób, które widzą i na przykład też mają swoje kanały, żeby nie, jeżeli widzą, że nad Polską nadciąga jakaś wielka katastrofa i wielka wojna, że pobory do wojska, bo też tam się zderzyliśmy z takim czymś, że daliśmy się wciągnąć w to, w ten właśnie fame o, o poborach i tak dalej. I teraz uwaga, bo
To nie jest tak, że daliśmy się wciągnąć, to po prostu gdzieś tam w danym momencie się działo w energii i, i dalej coś tam jest.
wyszło. I teraz jeżeli takie osoby też widzą coś takiego, bo to rzeczywiście, jeżeli widzisz, jasno widzisz, no to przychodzi jakby z przestrzeni pewien rodzaj informacji i tak dalej i to wszystko odbierasz. Nie zawsze należy informować yy, większą ilość osób o tym, ponieważ rozprzestrzeniamy informację, która jest negatywna.
Tak, na przykład pan Jackowski, bardzo, ten Jasnowidz, naj, najbardziej znany w Polsce, bardzo robi bardzo złą robotę od ponad dziesięciu lat, bo on cały czas ludzi nastawia na wojnę, cały czas mówi, że będzie ta wojna, a mówiłem, to będzie, Mam dowody, znalazłem tego trupa i tak dalej. Będzie wojna, będzie wojna.
No.
I tak kurde, on to gada już od ponad dziesięciu lat, jak ja tam obserwuję. I bardzo dużo ludzi się wkręcało w to, już wchodziło i to jest takie cały czas nakręcanie tego. On nie przestaje. <laughs> I ciągle to udowadnia, że on, no, że będzie, że a, tutaj jednak było coś.
I ciągle jest wojna.
I cały czas tak na, i ci ludzie się łapią na to i ciągle yy, i się boją i co tu robić. I to jest takie kreowanie ilu ludzi, bo on najwięcej ma wyświetleń, można powiedzieć, jakichś tam jasnowidzów, coś yy, przez ludzi interesujących się jakimiś tam energiami, powiedzmy niższymi, czy jakimikolwiek tam. Więc ci ludzie wszyscy oglądając to, wierząc w to, tworzą to. Czyli to jest po prostu produkowanie tego. Panie Jackowski, niech się pan zastanowi, czy pan chce na pewno, czy pan chce, żeby była wojna.
Żeby była wojna.
Jeżeli pan nie chce, to niech pan nie mówi takich rzeczy. A jeżeli pan chce, no to rozumiem, no. Chce pan wojny, tak?
No właśnie. I teraz tak, osoby, które mówię, jasno widzą, one mają wielką odpowiedzialność potem za to, że dają tą energię, właśnie idą, idzie to w świat. I teraz, i teraz taka prośba właśnie do jasnowidzów, że jak widzicie coś takiego, to zróbcie z tym porządek jeszcze w energii, bo macie takie możliwości. Czyli yy, wejdźcie w medytację, yy, po prostu porozumienie, to jest porozumienie się jakby z tymi istotami też, które pomagają, żeby odsunąć ten jakby egregor yy, energii, która na przykład jest w tej przestrzeni, bo to wyłapujecie, tak samo jak ja. I nie, nie posyłanie tego na zewnątrz. A jak już na przykład istnieje jakiś fakt taki, że są te jakieś pobory w środku nocy do wojska i jest jakaś akcja i w ogóle, to też po prostu zmiana, po prostu nauczcie się zmieniać po prostu kody informacyjne.
Bo cały czas się coś dzieje negatywnego, co można rozdmuchać i zrobić z igły widły, nie? I to nie jest tak, że myśmy się yy, z, wkręcili w to, bo myśmy, bo myśmy to zrobili, żeby, tak jak tam ten odcinek się nazywał, yy, to jest test świadomości, czy ty polecisz to, czy nie.
No. Tylko po prostu powtórzyli. Właśnie uciąć. Więc to do wszystkich właśnie osób, które generalnie nie rozumieją jeszcze na tym etapie, bo ja mm, mówię tutaj jakby z troszkę wyższego poziomu, że ja rozumiem wszystkie istoty, które są na różnym poziomie. Natomiast też pamiętajcie o tym, że to jest wszystko dla Was y, cały czas sprawdzian. To są sprawdziany dla wszystkich. W co się wkręcisz, tak będzie.
I, yy, i naprawdę już jak jesteśmy na tej piątce, to tutaj też nie jest łatwo. I tylko, że mówię, tutaj są wyższe rzeczy, yy, znaczy wyższe. Tutaj szybciej się wszystko będzie po prostu działo. Jak to się w końcu rozkręci, to będziemy mieli możliwość e, manifestacji tej energii szybciej i to będzie po prostu y, bardziej, bardziej y, widać wszystko. Więc nauczmy się po prostu kreować najpierw takie małe rzeczy, a potem duże. Jak już słyszymy o tej wojnie, a też są osoby, które są po prostu e, zwyczajnie usłyszą coś takiego i pan Jackowski na przykład, który rzeczywiście ma dość duży posłuch, e, może naprawdę nakręcić bardzo nieciekawą koniunkturę.
No ale on to nakręca od, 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 od lat, a on tych filmów robi dużo i prawie w każdym filmie o tym mówi ciągle.
No właśnie.
Więc to jest po prostu takie...
Jedna rzecz jeszcze, że tutaj mamy też y, scalenie jakby jednej linii czasowej. Y, bo możemy mieć kilka wersji rzeczywistości. Jeszcze do tej pory y, i cały czas mamy, y, to jest też taka, taki właśnie moment testowy, kiedy y, mieliśmy kilka wersji i czasami e, mogliśmy zobaczyć, że a to poszło nie tak, to poszło lepiej i w ogóle, więc przeskakiwaliśmy czasami na pewne linie, żeby po prostu ułatwić sobie życie. W tym momencie powoli zaczynamy wchodzić na jedną linię czasową i to jest bardzo istotna rzecz, żeby tutaj wy-, żeby nie było tak, że jakieś tam siły przejmą inną linię czasową i przerzucą na przykład pewien bieg wydarzeń. I my się w ogóle nie zorientujemy, że coś ominęliśmy.
Tak, że wcześniej właśnie było takie, wynikało to właśnie z tych sił walczących, że kilka różnych wersji było, że nie było tej naszej sobie takiej wykreowanej linii czasowej, tylko po prostu była, bo inna jakaś siła przychodziła i nam to rozwalała. I my tu ciągle walczyliśmy, więc przeskakiwaliśmy i żeby walka o to, żeby, żeby ta nasza linia, albo te kilka linii nawet, żeby...
Była jedna.
Albo nawet wtedy to było jeszcze, żeby chociaż kilka tych bo różnych z możliwych, żeby, żeby było mniej więcej to, co chcemy, nie?
No właśnie. Więc tutaj mamy tak, poziomy czyszczenia, jeszcze do czyszczenia wszystkiego, co tutaj się rozpada, czyli nie, nie kładzenia właśnie tej energii właśnie na te negatywne rzeczy i nie produkowania i nie posyłania dalej, bo to jest po prostu bardzo takie, my mamy takie przyzwyczajenie do negatywnych rzeczy i nawet osoby, które są wizyjne i mają jakiś tam proces już za sobą i tak dalej, to dalej idą w to samo, więc dlatego mówię, Mamy teraz wiosnę, czyli listopad i idziemy do grudnia i będzie zaraz lato. <laughs> To jest moja kreacja, bo mi się nie chce zimy mieć.
A, no dobra.
No.
I, i, zima będzie y, ciepła.
Ciepła i wspaniała i w ogóle będą pięknie ptaki śpiewać i w ogóle będzie coraz lepiej po prostu i nie będziemy mieć takich czterech pór roku.
Bo jest w końcu ocieplenie.
No. Właśnie, ocieplenie i w ogóle będzie cały czas wegetacja roślin, <laughs> będzie wszystko pięknie rosło, kwitło i będziemy żyć w pokoju. I właśnie, i tak należy wszystkim życzyć pokoju. Jak już nie wiesz, co zrobić, nie żreć tej energii, tylko wszystkim pokój i koniec. I już. No, ja już się nagadałam dość dużo. Bardzo dziękuję i do widzenia.
Alchemia.
Co?
Jak ty dzisiaj szybko mówiłaś.
Gdzie?
A dzisiaj.
Tak? To?
Tak.
Teraz? No wiem. <laughs>
To, co, co się stało? No to e, dobrze. Ja się nie, za dużo nie odzywałem. Sobie pogadałaś i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, ja lubię tak.
No. No to trzymajcie się, cześć!
No. Do widzenia.
Activate, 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 activate.